Jak to jest po niemiecku? Kochać. Lieben. Całować. Küssen. Zakochać się. Sich verlieben. Polub wideo, jeśli zgadłeś pierwsze trzy poprawnie. Flirtować. Flirten. Umawiać się na randki. Daten. Mieć randkę. Ein Date haben. Tęsknić. Vermissen. Być zaręczonym. Verlobt sein. Brać ślub. Heiraten. Zamieszkać razem. Zusammenziehen. Zapisz swój wynik w komentarzu i zaobserwuj nas.